Witajcie widzowie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy domek, który mamy zniszczyć. No tak. Więc zaczynajmy. Pamiętajcie o lajku i subie. To może będzie lepsze filmy. Oczywiście, że będą lepsze filmy. Subskrybuj, subskrybuj. Ale ja nie muszę, na serio. Nie. Serio. Dobra, zaczynamy, zaczynamy. Mamy ten domek. Zacznijmy pierwszy krok. Co jedno nie odpadło? Co jedno nie odpadło? Jedna zapałka. Kawałek spalonej. Teraz walenie. A teraz rzucenie. Padło. Uuu, to się bardziej popsuło. Aż się komin. Ej, patrzcie. Komin. No widać. Nie za bardzo się trzyma. Teraz kolejny krok. No nic się nie stało w ogóle, ogólnie. Teraz trzeba użyć kolanka. A co się z nim dzieje? Tutaj ściana się wybiła. Ścianka. Coś jeszcze. Zgniećmy go. Uj, tyle zapałek będę musiał sprzątnąć. Teraz to. Coś poszło? Aha, nic. Pobawmy się tym domkiem. Ile wystrzeliło! A. Nic to nie zrobiło totalnie. Hu, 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 hu. Hu, hu, szykuj się na... No, ten dom ma się szykować na swój koniec. Czekajcie. Tutaj sobie postawimy. Większość rzeczy widać. O. Tego za bardzo nie widać mojej twarzy. <laughs> Naprawdę, ja będę musiał sprzątnąć to. Naprawdę, ja to będę musiał sprzątnąć. To po filmie.
Messi, gol! No widać, ten dom się ledwo trzyma. No dosłownie ten dom się ledwo trzyma. Co by z tym domem zrobić? Już taki popsuty się zrobił. A, to ściana taka czysta. Dobra. Tak ten dom wyglądał w środku. Kanapa. Tutaj półeczka, okienka. Tu jest Polska napisane. I co? Ale ten domek się już się za bardzo nie coś ten domek się popsuł. Się nie trzyma. Zapinamy pasy. Nudniejszy film, chcecie mi powiedzieć. Nudniejszy film. Nudniejszy film dla was. Pa, to jeszcze przeżyło. To jeszcze przeżyło. Chcecie jeszcze? Dobra, przestanę. Bo będę musiał mieć więcej pracy to posprzątać. Ale dziękuję za oglądanie tego filmu. Jestem wdzięczny, więc na razie. Cześć.